A jeszcze pokażę raciun ich. Wyszło nam 1104 kuny za 6 nocy.
Cześć.
Dzień dobry.
<laughs> Dojechaliśmy, no prawie dobry wieczór, bo słońce już do zachodu się skłania.
<laughs> Dobry wieczór. <laughs> Tak jest.
Przyjechaliśmy do Zadaru i jesteśmy na Starym Mieście. Zostawiliśmy Skodę na parkingu, na parkomacie, na parkomat. 4 kuny na godzinę. <laughs> Jakby kogoś interesowała ta informacja, latem 10. W miesiącach wakacyjnych.
Jesteśmy o tej porze specjalnie przy zachodzie słońca, ponieważ chcemy wam pokazać, <laughs> oprócz Orguli.
No właśnie. Orgulje i taki jest Przywitaj Słońce, czy jakoś tak to się nazywa. No zresztą zobaczycie, co to jest.
No bo my zawsze widzimy to, bo już jesteśmy trzeci raz w Zadarze, ale zawsze w dzień, bo jakoś tak wieczorami z dziećmi jakoś nie mogliśmy tutaj dotrzeć, ale teraz jesteśmy specjalnie dla was wieczorem, żeby wam to pokazać, no i samemu też obejrzeć.
Na nabrzeżu. Tak, tak. No tak, bo dzieci już chciały iść spać pomału, trzeba było się szykować.
Słoneczko zachodzi, więc jeszcze z pół godzinki zanim zajdzie.
Tak, na kemping, a w tej chwili jesteśmy sami, więc chwilę jeszcze ujęć tutaj będzie z tego Zadaru. Tu jest sam ten główny plac, Stare Miasto, antyczne ruiny, właściwie pozostałości tego, co zostało, fragmenty kolumn. Tak, tak, one są autentyczne. Kiedyś tutaj schodziliśmy, to wszystko. Dzisiaj już nie będziemy tak bardzo teraz chodzić, bo chcemy się wyrobić.
Co tu może widzieć?
Starożytne ruiny, fragmenty, tak jak mówiłem, kolumn i tak dalej.
Kupa dzieci.
A teraz kupa dzieci. No.
Jak wysiadaliśmy z samochodu, to było 30 stopni.
Tak. No, pamiętam, to było, jednego razu to było chyba 40 nawet.
<laughs> Ale teraz jak wysiadałam, zero wiatru, więc dzieci baraszkują.
A teraz tak, teraz jest 30 stopni. Zero wiatru. Tak. No, taki urok, powiedziałbym typowo starego miasta, chociaż tutaj nowe budynki się już wkradły bardzo w to centrum.
Szkoda. To przejdziemy tu Starym Miastem i sobie pójdziemy nad morze.
Tak, pójdziemy zaraz tutaj na to nabrzeże. Tylko tak kawałek ulicy, kawałek właśnie tych starych, oryginalnych murów. No, kupę lat minęło, co, Agnieszka?
Tak, no. Trzeci raz jesteśmy, ale pierwszy raz sami. Pierwszy raz tak.
Pierwszy raz sam. Tak naprawdę to właściwie sami to nie pamiętam, kiedy jeździliśmy, bo zawsze towarzyszyły nam dziewczyny. A teraz no. No, w te resztki takich starych powplatane są nowsze budynki.
Ale ładne i tak to wygląda.
I tak to wygląda.
Śliskie takie prawie szklane te trotuary.
Tak, wyślizgane przez setki lat trotuar, kamienie.
Pokażę. Śliściutkie normalnie.
Błyszczą się, jakby były mokre.
Turecznie plecione serwetki jakieś.
Tak, serwetki, handel serwetkami w ogóle w Chorwacji tutaj to jest bardzo, bardzo częsty, taka ręczna robota.
No ja sobie kiedyś raz kupiłam taki haftowany obrusik. Lniany też właśnie pani wyhaftowała.
Tak, tak.
Taka babinka.
Sprzedawała. Tu?
To też ładne jest, nie?
Tak to wygląda. Oj tak, kwiaty sypali, było wesele. No, dzisiaj sobota, ja to też już straciłem poczucie czasu. Jesteśmy już na tych orguliach. To, co słyszycie, takie dźwięki, to są po prostu dźwięki morza.
Tu są.
Tu są takie szczeliny.
I tam poniżej. I fale morza powodują wydobywanie się dźwięków. Po prostu są specjalne komory porobione w tym nabrzeżu. I kołysanie wody wymusza ruch powietrza w tych komorach i powoduje to takie dźwięki. Mnie to przypomina wieloryby trochę. <laughs> No ale nazywają to Chorwaci muzyką morza naturalną. No bo te dźwięki wydobywają się w rytm, powiedzmy, fal.
O, jak teraz ładnie.
I tak to wygląda.
Tu dobrze słychać. Bo te organy są tylko tutaj.
Tak, tak, tak. Podobno tak.
Teraz
Teraz fale jakby większe nagle i ta muzyka się zmienia, prawda?
jest głośniejsza.
Tak, tak, jest głośniejsza i te dźwięki jakby <clears throat> większą częstotliwość teraz mają. A to jest właśnie ta druga atrakcja tego nabrzeża, tuż obok Orguli. Takie panele to już było wiele lat temu. O, one już zaczynają się świecić. Ładowane są słońcem, wiadomo, w dzień, a w nocy jak się po nich chodzi, to w różny sposób po prostu zapalają się. Nawet para prosto po ślubie przyszła tutaj na zdjęcie. To chyba tam, gdzie były te kwiaty rzucane.
Jedź prosto.